Jest, proszę Państwa, zapowiem. Nikola ma pasowanie. Co to będzie? Jak się czujesz?
Będzie boleć.
Chujowo czy dobrze?
Proszę mnie oszczędźcie.
Słuchajcie, tradycyjnie oszczędźcie tą dziewczynę, ja was proszę. Jak tutaj? Ma być delikatnie?
Nie ma litości.
Ręce mi opadły, no nie ma litości, powiedział przed chwilą. Słuchajcie, muszę najpierw każdemu zrobić zdjęcie. Mama, zdjęcie zrobię, uwaga. Pokazać pasek. Pokazać pasek. Strzał! Strzał! Uwaga! Uwaga, będzie się działo. Jest! O Jezus! Ale jednak pierdoliłem. Dobrze. Następny. Pan Łukasz kieruje ruchem, tak jak to panie Łukaszu kieruje ruchem? Kierownik ruchu. Następny, kto wali? Dziadek? Wujek. Jak będzie? Grzeczna była czy nie?
Dla mnie grzeczna.
A jaki będzie pas?
Łagodny, łagodny.
Łagodny. <laughs> Łagodny, no co? Wujek, daj ci zrobię zdjęcie. Poczekaj z tym pasem, pokaż się. Halo, stop! Brawo! Popieścił! On nie uderzył, tylko popieścił. Brawo! Brawo, oszczędził dziewczynę. Poczekajcie chwilę, tutaj mamy następną. Ciocia Danka, stop! Wywiad, krótki wywiad. Pani ciocio, jak się zachowywała wnuczka?
Nie, to jest wspaniała dziewczyna.
To jaki będzie pas wspaniały?
No, delikatny.
Delikatnie to się całuje w pupcie. Jak pani uważa, jak delikatnie to pocałunek może być? Brawo! Brawo, brawo dla pani. Następna osoba, pan Łukasz kieruje ruchem.
Teraz ciocia Agnieszka.
Ciocia Agnieszka, jak ciocia Agnieszko?
Była bardzo niegrzeczna.
Ale przecież to taka fajna dziewczyna! Stop! Poczekaj, zrobię zdjęcia. Ciocia! Brawo, oszczędziła. Następna osoba. Dziadek! Dziadek, jak ma na imię? Tutaj chodź, dziadek, pokaż się. Dziadek wchodzi do akcji. Dziadek, ale trzeba zrobić pasem tak. Pum, pum. O, ale głośniej.
Mogę coś powiedzieć?
Poczekaj, zrób głośniej tym pasem. O, ja coś słabe.
Kiedy ja takie młode lizałem?
Brawo! Oszczędził. Brawo. Następna osoba. Może kto to jest? Stop! Stop! Przedstaw się. Koleżanka, przyjaciółka, ciocia, wujek. To będzie pas przyjacielski?
Nikola, słyszałeś, co ona powiedziała? Pójdziesz z nią na piwo?
Nie!
Słyszałaś? Masz zero już. Poczekaj, poczekaj. Zamachnij się tym pasem. Dawaj. Ja pier papier. Bez litości, ten tyłek będzie dzisiaj siwy. Kto bije?
Daria? Daria, przyjaciółka.
Jaki będzie pas?
No chyba mocny.
A na twoją 18 jaki był?
Na mojej? Mocny.
Dostałaś, to jak czerwony był. Czy będzie to samo?
Poczułam.
Będzie to samo?
Może.
Nikola, ona powiedziała, że bez litości. Poczekaj, jeszcze raz daję zdjęcie. Zrób tak. Pasem, nie ma miłości tutaj. Postara się bez litości. Jest! Ja pierdzielę. Ona płacze. Ludzie. Nikola, jak się czujesz?
Na razie dobrze. O nie!
Kto to jest? Jaka była Nikola dla brata?
Jak mi zajebała, to aż mi dupa spuchła.
Czyli oszczędzisz ją dzisiaj. Czemu nie? Fajna dziewczyna, daj spokój.
Pokazać
Nie! Nie, bo to poleci na całą Polskę, to przestań. Uwaga, poczekaj, poczekaj, zdjęcie ci zrobię. Zdjęcie, zdjęcie. Uwaga! Uwaga, jedziemy, jedziemy. Ja dziękuję. Zapier papier. Oszczędźcie tą dziewczynę, bo ona nie da rady do wszystkich pasów. Nikola, dasz radę? Chcesz kielicha? Kielicha chcesz? Tutaj liczy...
Zajeb mocno.
Gdzie jest szef od liczenia? Spieprzył. Nie ma. Uciekł. Liczący uciekł. Chłopak liczy pasy, tak? Pierwszy był, czy ostatni?
Chcę kielicha.
Dajcie kielicha! Chłopak, przynieś kielicha. Twoje zadanie. Przynieś kielicha. Nie, przyjaciółka przyniosła. Weź, dajcie kole, dajcie kole. Nie, no daj dziewczynie odpocząć. Daj chwilę, daj głos, przyszanujmy się. Dajcie jej napić się, poczekaj, no przestań spokój, kurczę. 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje. A kto? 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 Nikola. Najfajniejsza dziewczyna? Najfajniejsza czy nie? No, najfajniejsza. Nie Zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto pasem nie da w tyłek, niech pod stołem zaśnie. A kto pasem nie da w tyłek, niech pod stołem zaśnie. Poczekaj, już walnął. Kolega, tak? Wujek! Tutaj następna przyjaciółka, ale to dobra przyjaciółka, tak? Pani imię? Julka, no mam nadzieję, że oszczędzi swoją przyjaciółkę, bo nie pójdzie z tobą na piwo. Julka. Oni się naradzają, jaki ma być pas. Julka, stop! Będzie spokojnie. A na twoje 18 jak było?
Też spokojnie, ale ja nie mam serca, żeby jej mocno uderzyć, więc...
To poczekaj, zrobię ci zdjęcie, stop! Zdjęcie, ona... Przepraszam pana, spokojnie, spokojnie tutaj. Turystycznie. Jedziemy, hop. Brawo! Nie, to jest kupela, dobra.
Ja bym chciała, żeby też babcia to zrobiła. Babcia! Więc chciałabym tutaj babcię. Babciu, tylko ratuj mnie.
Zapraszamy babcię. Dajcie zdjęcie, zrobię. Babcia musi tutaj załadować. Babcia! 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 Proszę pas w górę wziąć, muszę zdjęcie zrobić. Babcia, zamach zrobić. Wyżej ten pas, no zróbcie wyżej. Uwaga, jedziemy, babcia wali.
Była!
Zobaczymy, czy babcia oszczędzi. Jest, brawo. Stop, mama uderzała, mama drugi raz nie można. Raz tylko. Drugi raz nie można, mama nie można. Poszło. Nie można.
Teraz Piotrek.
Na koniec pan będzie na koniec. Pan będzie na koniec.
Ile było?
Uwaga, uwaga, tutaj koleżanka pociesza. Spokojnie, poczekajcie, to trzeba nagrać. Tutaj mamy pana, który pas...
Dawaj, bo już
Te dźwięki są masakra. Poczekaj, jak masz... Kim jesteś, wujek?
Nie, jestem Piotrek.
Wujek?
Nie no, przyjaciel.
Przyjaciel. No mam nadzieję, że przyjaciel oszczędzi, no zobaczymy. Nie ma?
Nie ma chuja!
Dawaj. Jest!
Łukasz, ile jest?
Kolega już nic nie mówi.
Możesz.
Dobra, teraz niech Adam to zrobi, ale... Proszę lekko. Ja nie zasłużyłam na mocno. Proszę.
Poczekaj, słuchaj, bo tutaj wiesz, wiążą się ważne sprawy. Jak będzie za mocno, to ona się wkurzy i coś innego znajdzie. Jak będzie?
Nie znajdzie.
Poczekaj, poczekaj z tym pasem do góry, pasek. Zrób strzał. Odsuńmy się.
Jak jej zrobisz bardzo mocno, to ja cię zleję. Uważaj, bo mama mówi, uważaj, dyskretnie, w solenizance, ale bez przesady.
Poczekaj! Słuchaj, jak jesteś chłopak, to jak ty ją mocno walniesz, to powinieneś sam tutaj się położyć, żeby ona ciebie walnęła, żeby był remis.
Też bym tak zrobiła, ale to moje dziecko, nie mogę.
Poczekaj, no tutaj jest pocieszenie. Jedziemy. Proszę odsłonić kamerę, proszę odsłonić. Dawaj, chłopak wali. Jest! Ale przypieprzył, no nie. Biedna Nikola, no dobrze. Czy to już ostatni pas? Tata chyba...
Ja wujek najmłodszy ogólnie jestem odpowiedzialny za nieletnią, prawie nieletnią. Ale to już było.
Proszę Państwa, mama powie, kto ma jeszcze uderzyć ten pasek, proszę tutaj powiedzieć.
Najmłodszy brat mojego rodzeństwa może ją zlać. Będę tutaj świadkiem. Proszę bardzo, moje rodzeństwo, Pokémon Tazo, proszę bardzo. Poczekaj, bo mój brat najmłodszy mnie przeprasza, ale jeszcze nie wiem, co go czeka. Z całego serca cię będę bi. Z całego serca.
Słuchajcie, sekunda. Jest was 28 osób. I już ileś tam poszło. Ale jak będziecie walić lekko, to zgodzę się na... Czekaj! Na 28 pasów zamiast 18, więc oszczędźcie.
Ja 31 dostałem.
Mnie to nie obchodzi.
Gdzie w tym momencie jej życzenie jest święte, proszę dać jej kielicha. Proszę dać jej kielicha. Popita dać, popita, odsłaniamy kamerę. Popitka, dajcie jej szybciutko popitkę, szybciutko. No Nikola, widzę, że masakra, nie? Ty dzisiaj nie oszczędzają cię.
To jest tylko 18.
Dasz mi kieliszka! No.
Tobie nie!
Daj kieliszka!
Tobie jak uderzysz!
Nie pierdol!
Tobie jak uderzysz! Nie!
Córka Nikola mówi, że jest twarda, potrzebowała tylko jednego kieliszka, ale bądźmy twardzi, tak? Przyjmijmy te 18 pasów, które nam zawsze się należy. Tak? Córka. Mówi, że nie, ale mówi, że tak. Także
Tak jak powiedziałam, 28 osób, więc te wszystkie 28 osób nie uderzy, ale...
Jedna twoja dupa!
Ale wtedy każdy mnie oszczędza, żebym tutaj nie padła. Więc każdy po jednym razie.
Czemu ty mu to więcej siły
Zrozumiale? Dzięki. Proszę.
Nie, on jest hardcore, hardcore. Dobra, wujek, dawaj. Brat, tak? Brat, dobrze mówię? Wujek. Okej. Wujek. Dobra. Koleżeński pocałunek to był, nie gejowski, tylko koleżeński. Dobra, spoko, no. Nie, żyjemy. A no ja też nie. A seksu nie będzie. Dobra, przynajmniej się. Kto wali? Poczekaj. Może przedstaw się, no daj, żebyśmy wiedzieli wszyscy publicznie.
Co mam powiedzieć?
Kim jesteś?
Julcia.
A dla niej?
Szwagierka!
No to będzie oszczędnie. Poczekaj, Julka, no daj ci zdjęcie zrobię. Poczekaj, no. Poczekaj, Julka, no możesz pomachać tym pasem. Pomachaj, pomachaj, tak, pomachaj.
Mi w twarz zajebała, nie?
Dobra, wal. Jest! Brawo.
Ja się nie byłam.
A poczekaj, a kto ty jesteś dla niej?
Daria. Zwana Daria. Jestem Daria, coś tam będzie.
Ona powiedziała, że nie pójdziesz tam na piwo, jak będzie za mocno.
Dla ciebie!
Nikola, dla ciebie, ale ty jesteś dzisiaj biedna, ja pierdolę. Brawo, no, piona, piona, no. Ale tu pionę do kamery, Oszczędziłem, oszczędziłem, dobrze. Ostatni. Poczekajcie, ostatni cios. Poczekaj. Jeszcze ten został, ale to nie, to jest ostatni. Słuchaj, pan Łukasz mi powiedział na ucho, że ostatnio pokoju nie posprzątałaś. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, o co chodzi w tej sprawie, tylko powiedział mi, że po pokoju nie posprzątałaś. Proszę tym pasem machnąć. Już chyba czasu. Uwaga, ostatni pas, który kończy tą imprezę, pasowanie, proszę państwa. Ostatni. Brawo! Brawo dla pana. Nie, tutaj był koniec już. Nie, koniec. Niech żyje, żyje nam. To był ostatni pas. 100 lat. Dobra, jeszcze jeden został. Teraz. Nie ma litości, widzę dzisiaj. Brawo! Niech żyje nam! Nikola! Na pewno będzie czerwona plama, to jest 100%. Czy ty jeszcze żyjesz?
Wiecie co, nie żałuję, że zrobiłam ci krzywdę, bo zrobiłeś mi tak bardzo mocną krzywdę jak ja tobie. Więc bardzo dobrze, że tak.
Brawo, to sobie jest rodzeństwo, oni sobie wybaczą. Chłopakowi trzeba też wybaczyć, bo to jest zabawa. I nie ma, to jest wszystko żartem, pół żartem, pół serio. Nie gniewamy się na nikogo, to jest tradycja. Nie martwcie się, od dzisiaj już jesteś dorosłą dziewczyną, jak ktoś ci coś tam bolało, no właśnie.
Bolało!